Święta będzie premiera dokumentu o pani Maryli Rodowicz. Zamierza pani obejrzeć?
No, a kiedy? W pierwszy dzień świąt, tak?
Wigilię. Nie, w Wigilię, tak.
Wigilię? Wigilię? No jeżeli, wie pan, myślę, że powtórki będą, bo zwykle przy spotkaniach rodzinnych to się ani nie śledzi do końca, nie wiem, zawartości wszelkich koncertów również, nawet siebie się nie wysłuchuje, bo rodzina gada, prawda?
Na pewno. Mhm. <laughs>
A na pewno chcę z uwagą obejrzeć program dokumentalny o Maryli, więc jak nie w Wigilię, to na pewno którąś powtórkę zasiądę przed telewizorem, sprawdzę w teletygodniu kiedy i na pewno obejrzę.
A co pani sądzi o karierze pani Maryli?
Co sądzę o karierze pani Maryli?
Mhm.
No wielka kariera.
Tak.
No wielka kariera. No Maryla Rodowicz, królowa polskiej piosenki. I to już po prostu trzeba to uznać, nie buntować się. <laughs> No jesteśmy winni Maryli wiele fantastycznych piosenek, przebojów, które wylansowała. Wiele, no.
A wiele różnic widzi pani pomiędzy jej karierą a swoją?
Wiele.
A jaka jest relacja pań? To jest taka koleżeńska, przyjacielska, czy taka zawodowa bardziej?
Znaczy pan co, znaczy no, gdzieś tam zawsze się na jakichś festiwalach stykałyśmy, ale ostatnie lata są takie, że każdy sam sobie w te swoje recitale gra.
<laughs>
Znaczy był czas, kiedy ja częściej śpiewałam w takich zbiorowych koncertach, zresztą to było cudne, z orkiestrami Górnego, Arka Maliszewskiego, gdzie w garderobach się spotykaliśmy i nie wiem, Wodecki, Zaucha, Ewa Bem, Halinka Frąckowiak, Krysia Prońko. Maryla właściwie rzadko w takich składankach, chyba nie brała udziału. No kiedyś pamiętam, że brała udział w takiej składance, którą Irena Dziedzic prowadziła i tam Andrzej Rosiewicz śpiewał i Zbyszek i Maryla, ale to było dawno temu. Więc takich spotkań, takich właśnie takich zakulisowych i garderobianych mało z Marylą było. Teraz się spotykałyśmy się przy nagrywaniu programu The Voice Senior, bo byliśmy obydwie jurorkami. Także spotykałyśmy się.